Witam w czwartek, czwartego dnia kwietnia. Dziś notowania euro-dolara nieco zniżkują poniżej poziomu jeden dwadzieścia osiem, a to za sprawą kolejnych słabszych danych z Eurolandu. Mowa tutaj o indeksach P M I dla sektora usługowego. To one właśnie sprowadziły pomiędzy godziną dziewiątą i dziesiątą notowania na nowe dzienne minima. No i ten trend jest na razie kontynuowany, a na wykresie dziennym testujemy po raz kolejny zniesienie osiemdziesiąt osiem i sześć dziesiątych procent. Jeśli to wsparcie zostanie pokonane, wtedy kolejne znajduje się dopiero w okolicach jeden dwadzieścia sześć sześćdziesiąt, gdzie mamy zarysowany lokalny dołek i tym samym również okolice dolnego ograniczenia głównego kanału spadkowego, w jakim euro-dolar pozostaje już od początku lutego. Natomiast ta tendencja spadkowa może zostać zanegowana dopiero w momencie wybicia górą z tego kanału. Dziś kluczowe wydarzenia dla euro-dolara to godzina trzynasta czterdzieści pięć i decyzja w sprawie stóp procentowych w strefie euro, a także godzina czternasta trzydzieści, kiedy to rozpocznie się konferencja prasowa Mario Draghiego. No i tutaj oczywiście inwestorzy będą doszukiwać się jakichś informacji na temat mechanizmów, które mogłyby polepszyć sytuację w strefie euro właśnie w świetle tych coraz to bardziej niepokojących danych makroekonomicznych. Natomiast jeśli chodzi o pary z jenem, to dziś nad ranem polskiego czasu poznaliśmy decyzję Banku Japonii, który zdecydował się na skup aktywów w kwocie siedmiu bilionów jenów miesięcznie. Skup ten nie został ograniczony w czasie, a więc Bank Japonii może kupować różnego rodzaju papiery przez nieokreślony czas bezterminowo w takiej właśnie kwocie i tym samym jen zareagował osłabieniem się i spoglądając też na wykres pary dolar do jena, możemy tutaj obserwować w tym momencie finalną wzrostową falę piątą. Ona może jeszcze wybić ten poziom dziewięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt, który jest dość silnym oporem, ale w perspektywie średniej długoterminowej na tę chwilę wygląda na to, że rynek otrzymał to, na co oczekiwał, czyli zostały potwierdzone te wszystkie informacje dotyczące programu skupu aktywów i tym samym może teraz realizować na tej podstawie zyski, a więc w średnim i długim terminie wydaje się, że spadek w okolice dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt pięć jest całkiem prawdopodobny. Para funt-dolar próbuje kontynuować trend spadkowy, jaki tutaj obserwujemy na wykresie dziennym. Nawet została wyrysowana formacja przypominająca podwójny szczyt. Jednak jak widzimy, na razie nie ma tutaj zdecydowanej reakcji po pokonaniu dołka jeden pięćdziesiąt osiemdziesiąt osiem. Modelowy zasięg dla formacji to okolice jeden czterdzieści dziewięć dwadzieścia. Natomiast gdyby się okazało, że ta presja podażowa jest tutaj zbyt mała, no to wybicie jeden pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt dziewięć powinno prowadzić do powstania jeszcze większej korekty.
WIG dwadzieścia po wczorajszej fatalnej sesji dotarł do minimum z listopada. Mamy tutaj poziom dwa tysiące trzysta dziesięć punktów. Na razie jest on broniony, ale jak popatrzymy na wykres w całokształcie, no to widzimy, jak silna jest tutaj presja podażowa i równość względem poprzedniego ruchu spadkowego wypada nam w rejonie dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt dwa punktów i to jest kolejne miejsce wsparcia dla notowań WIG-u dwadzieścia kontraktu na ten indeks. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na X T B kropka P L do strefy analitycznej.